Okej, proszę Państwa, dzień dobry, witam serdecznie. Dziś kanał Bez Cenzury, Wojciech Dzierwa i proszę Państwa, oglądaliśmy już ten kanał wielokrotnie. Bardzo fajny, bardzo polecam gorąco, tu macie ten kanał, jak nie widzicie, łapeczka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk, cynk tu był. Jak kradniemy, kradniemy z klasą, proszę Państwa. No i co? Dlaczego Chińczycy nagle przestali wydawać pieniądze? To mnie bardzo ciekawi. Czym to jest spowodowane i dlaczego to tak się dzieje? Nie mam zielonego pojęcia. No nie siedzę w ogóle w Chinach, więc też nie mam pojęcia, co tam u nich się wydzieje. Nie wydaje mi się, żeby było coś chyba strasznego. Coś, może coś szykują, nie wiem. Lecimy.
W Chinach dzieje się coś, co zaskoczyło świat. Prawie 1,5 miliarda ludzi nagle przestało wydawać pieniądze. Sklepy pustoszeją, restauracje bankrutują, a inwestycje stanęły w miejscu.
Kurwa. Aż tak?
Jeszcze niedawno Zachód liczył, że Chińczycy zostaną największymi konsumentami globu. Dziś zamiast tego widzimy masowe oszczędzanie, które może zachwiać światową gospodarką. Co tak naprawdę się stało? Oficjalnym partnerem kanału Bez Cenzury
Ohoho, co to się odwaliło tam w Chinach?
jest KFD.
Boją się? Coś mają niepewną sytuację tam?
Polski producent suplementów
Chiny też nie są wcale takie taniutkie, wbrew pozorom.
diety i żywności funkcjonalnej. Z kodem bez cenzury zamawiasz taniej i wspierasz rozwój mojego kanału. W sieci krążą wiralowe nagrania pokazujące opuszczone centra handlowe i tak zwane miasta duchów.
Boże. Aż tak?
Szacuje się, że w Chinach stoi od 65 do 80 milionów pustych mieszkań. To tak, jakby każdemu Polakowi przydzielić po dwa mieszkania i wciąż zostałoby miejsce dla kilku milionów ludzi. Więc skala tego absurdu jest trudna do wyobrażenia. Ta nagła przemiana to zagadka. Klucz leży w chińskim cudzie gospodarczym, który w dużej mierze okazał się iluzją. Przez lata świat patrzył z podziwem, jak w Chinach z pól ryżowych wyrastają megamiasta. Co roku powstawały tysiące kilometrów autostrad i kolei, a w miejscach starych dzielnic wyrastały futurystyczne wieżowce.
Kurwa, co się odjebało?
Chińskie PKB rosło po kilkanaście procent rocznie, a kraj z biednego zaplecza rolnego stał się drugą gospodarką świata. Ale czy ten wzrost był prawdziwy? Chińscy liderzy, szczególnie od lat 90., uczynili z PKB swoją obsesję. Każdy regionalny działacz partii dostawał wyśrubowany cel wzrostu, od tego zależała jego kariera. Produkować wzrost, nawet fikcyjny, stało się niepisanym nakazem. Gdy brakowało realnego popytu, lokalne władze budowały na potęgę, by podbijać statystyki.
Aha.
Drogi donikąd, mosty nad pustymi polami i lotniska widma. Takie projekty powstawały tylko po to, by zgadzały się procenty
Boże, no nie ma po prostu chyba głupszej rzeczy, którą można zrobić. Po prostu trwonić niepotrzebnie pieniądze. A idź w piździu. Dobry wieczór, witam serdecznie, DJ Jacob.
w raportach. Badania
Pozdrawiam z pracy, a ja cię pozdrawiam z domku, z fotelu.
pokazują, że urzędnicy zarządzali PKB na dwa sposoby. Albo fałszowali statystyki, albo forsowali inwestycje, które nie miały żadnego sensu ekonomicznego.
Na papierze więc gospodarka rosła, a w rzeczywistości stała w miejscu. Najbardziej widowiskowym przykładem
Nie wiem, czy stała w miejscu, czy się nie pogrążyła bardziej.
tego zjawiska stały się tak zwane miasta duchy. W całych Chinach lokalne władze budowały od zera nowe metropolie z szerokimi bulwarami, drapaczami chmur i ogromnymi centrami handlowymi, w nadziei, że
Jezu. Przecież to są pieniądze, które... No, Jezu.
wypełnią się ludźmi. W wielu przypadkach tak się jednak nie stało. Wade Shepard, badacz tych zjawisk, opisywał surrealistyczne obrazy nowiutkich osiedli i biurowców, gdzie w środku była totalna pustka. To on w latach 2000 odkrył jedno z pierwszych miast widm w prowincji Zhejiang. Podobnych metropolii widm naliczono
Przecież mają tam dużo biednych ludzi. Nie mogli im dać tych chat? Jak i tak ją budują, no to już niech mieszkają sobie tam, opłacają wszystko.
ponad 50. To jest ta ciemna strona, o której na zachodzie mało kto mówi. Jednak przez długi czas to działało.
Jezu, i to nie takie brzydkie te domy. A pierdolę.
Firmy budowlane zatrudniały miliony ludzi, stalownie i cementownie biły rekordy produkcji, a lokalni urzędnicy dostawali awanse za realizację planów. Ale dziś za ten sztuczny wzrost trzeba zapłacić rachunek. Gdy ludzie przestali kupować mieszkania, bańka pękła.
No.
Miliony Chińczyków włożyły oszczędności w lokale, które miały tylko drożeć, a tak naprawdę nie dały im żadnego poczucia bezpieczeństwa, wręcz przeciwnie. Czar prysł, a w zamian pojawił się strach. Strach o pracę, o wartość oszczędności i przyszłość dzieci. Aby zrozumieć, czemu Chińczycy przestali wydawać pieniądze, trzeba spojrzeć głębiej na psychologiczne i historyczne fundamenty ich oszczędnościowego instynktu. Starsze pokolenia pamiętają lub słyszały od rodziców, czym jest skrajny niedostatek i głód.
No.
Od roku 1959 do 1961 z głodu i niedożywienia zmarło około 30 milionów ludzi. Ci, którzy przetrwali, zapamiętali na całe życie puste garnki i rodziców, którzy dzielą ziarenko ryżu między dzieci.
Tragedia.
Przez kolejne dekady w chińskich rodzinach jak mantrę powtarzano oszczędzaj na czarną godzinę. Państwo milczało, bo wielki głód był tematem tabu, jednak Chińczycy wchodzili w nową epokę z nadzwyczajną ostrożnością finansową. Drugim kluczowym elementem jest przekonanie, że
Jezu, to jest straszne, jak mam być szczery, bo normalnie autentycznie się... No przecież to jakiś absurd, kurwa. Przecież ile oni przetrwonili pieniędzy, które mogły pójść na naprawdę dobre cele. Przecież ich gospodarka mogła się normalnie rozwijać, nie sztucznie. Ja pierdolę, nie miałem pojęcia o czymś takim, naprawdę. Wjebało mnie to w fotel.
dzieci muszą utrzymać rodziców.
Boże.
W nowoczesnych Chinach przybrało to nietypową formę przez politykę jednego dziecka. Wprowadzona w 1979 roku rygorystyczna kontrola urodzeń sprawiła, że przez ponad 3 dekady większość rodzin w miastach miała tylko jedno dziecko. Tak powstał model 4-2-1, czworo dziadków i dwoje rodziców na jednego wnuka.
Boże.
To odwrócona piramida. Wyobraźmy sobie, że 30-latek ma na utrzymaniu siebie, własne dziecko i dwoje rodziców, ale rodzice też się starzeją i
No nie dwoje, bo czworo, bo jeszcze od żony.
Nie? Rodzice.
Często potrzebują wsparcia w opiece nad swoimi
Więc wychodzi na to, że masz czwórkę rodziców i dziecko. Musisz się nimi wszystkimi zająć. Dwie osoby. Ocie chuj. A jeszcze jak mają, oni mają jeszcze tą typową taką kulturę, że kobieta w domu siedzi, więc nie pracowałaby, więc ten chłop musiałby pracować na szóstkę ludzi. Ja pierdolę, przecież to oszaleć możesz.
rodzicami.
Po ile oni mieli zapierdalać? Po 15 godzin, 14, 16 godzin dziennie? Dzień w dzień?
W praktyce więc ciężar całej wielopokoleniowej rodziny spada na barki jednej osoby.
No.
Nic dziwnego, że presja finansowa jest gigantyczna. W dawnych Chinach liczne rodzeństwo dzieliło się opieką nad rodzicami, ale dziś każdy samotny potomek jest całym systemem emerytalnym dla swojej rodziny, a
Przecież to głupota, szczerze mówiąc. Patrzcie, ile milionów domów tam stoi pustych, mają najwyraźniej miejsce na taką ilość ludzi, mogliby się rodzić. To jest w ogóle odwrotność tego, co my powinniśmy <laughs> mieć, bo u nas się dzieci nie rodzą. To jest przykre.
państwo
Ktoś na nasze podatki, na nasze emeryturki musi pracować.
nie zapewnia praktycznie niczego. To rodzi ogromny bodziec do oszczędzania, zarówno dla starszych, by nie być ciężarem, jak i dla ich jedynych dzieci. Badania Międzynarodowego Funduszu Walutowego pokazują, że to właśnie zmiany demograficzne wywołane polityką jednego dziecka odpowiadają za sporą część wzrostu oszczędności Chińczyków. Mimo że w Chinach rządzi partia komunistyczna, trudno mówić o państwie opiekuńczym, wręcz przeciwnie. Od reform wprowadzonych w latach 80. państwo wycofało się z wielu form wsparcia, przerzucając odpowiedzialność na samotnych obywateli. Weźmy zdrowie. Publiczne ubezpieczenie istnieje, ale często nie pokrywa poważnych chorób. Leczenie nowotworu czy operacji serca potrafi kosztować setki tysięcy juanów, czyli równowartość wielu lat pracy. Rodziny odkładają więc pieniądze w strachu przed tym, że ktoś z ich bliskich zachoruje.
Kurwa.
Edukacja. Dobre szkoły i studia wymagają korepetycji, kursów i czesnego. Rodzice latami odkładają, żeby dziecko miało lepszy start. Wracając jeszcze do systemu emerytalnego, dodajmy, że społeczeństwo starzeje się błyskawicznie. Młodzi nie wierzą, że cokolwiek dostaną, więc również sami odkładają na swoją przyszłość. W efekcie Chińczycy obsesyjnie oszczędzają. Ekonomiści wyliczają, że gospodarstwa domowe odkładają 1/3 swoich dochodów. Nawet najbiedniejsi około 20%. Dla porównania, na zachodzie najniższa grupa dostaje wsparcie socjalne i często się zadłuża, a w Chinach nawet ubodzy zaciskają pasa, bo nie mają innego wyjścia. To właśnie brak opieki państwa sprawił, że oszczędzanie stało się narodowym nawykiem.
Do tego doszły też kryzysy finansowe, jak ten z 1997 roku, kiedy masowo zwalniano ludzi z fabryk i pękła iluzja pracy na całe życie, nawet za przysłowiową miskę ryżu. Albo ostatnia pandemia COVID, po której Chińczycy wolą trzymać poduszkę finansową na wypadek kolejnego nieprzewidzianego zdarzenia. Dodajmy, że zwykli
Przerażające, nie? Ciul przerażające. Bańka po prostu pęka.
ludzie nie mają tam wiele możliwości, by pomnażać swoje oszczędności. Giełda od niemal 2 dekad stoi w miejscu. Ten, kto kupił akcję w 2007, dziś praktycznie nic nie zarobił. Dlaczego? Bo spółki giełdowe to głównie firmy państwowe, które grają dla partii, a nie dla inwestorów. Nic dziwnego, że zaufanie do giełdy jest niskie, a wielu ludzi straciło oszczędności. Dlatego zamiast w akcje większość wkładała pieniądze w mieszkania. Nieruchomości stały się obsesją. Przez lata aż 70% majątku chińskich rodzin było ulokowane właśnie tam. Przez 2 dekady ceny faktycznie rosły, więc wszyscy wierzyli, że to pewna inwestycja, ale po tym jak ta bańka pękła, ceny spadają, a deweloperzy bankrutują. Marzenie, że
Jasny chuj. Trzeba kupić tam mieszkanko do życia na starość.
nieruchomości pozwolą się wzbogacić, nagle prysło. Wiele rodzin zamiast wydawać pieniądze, woli teraz spłacać kredyty, żeby przynajmniej uwolnić się od długu. Chińskie banki również są w rękach państwa i wolą pożyczać wielkim firmom niż zwykłym ludziom. Lokaty przez lata dawały symboliczny procent, a wywieźć pieniędzy za granicę praktycznie się nie da, bo obowiązują limity. Co to oznacza? Przeciętny Chińczyk zostaje z oszczędnościami, których nie ma gdzie bezpiecznie ulokować. Zamiast inwestować i pomnażać kapitał, trzyma pieniądze na koncie. A skoro oszczędności nie pracują i nie dają poczucia bezpieczeństwa, to nie przekładają się też na zakupy. Te środki wracają do państwa i wielkich korporacji, zamiast krążyć w sklepach i restauracjach. Państwowe firmy, które dominują kluczowe sektory,
No się po prostu cofają w rozwoju aktualnie.
jak energetyka, telekomy, finanse czy transport, mają też tendencję do utrzymywania wyższych cen i niższej jakości usług, bo brak im konkurencji. To uszczupla budżet chińskiego konsumenta na inne wydatki. Państwo kumuluje kapitał, podczas gdy ludzie wydają tylko tyle, ile muszą. Efekt tych wszystkich czynników jest taki, że udział konsumpcji w chińskim PKB od lat jest niezwykle niski, poniżej 40%. Dla porównania w Polsce konsumpcja stanowi ponad 60%, a w USA około 70%. Chińscy przywódcy od lat mówią o tym, że ich gospodarka ma się bardziej opierać na konsumpcji, ale w praktyce nic z tego nie wychodzi. Chińczycy wolą być ostrożni.
A to nie jest tak, że ratuje... No dobra, okej, ale to nie ratuje ich handel zagraniczny? Sprzedają masowo po prostu produkty.
Zaufanie buduje się latami, a w ostatnim czasie mocno je nadszarpnięto. Najpierw liczne afery finansowe, jak upadki tzw. Shadow banków, w których ludzie lokowali oszczędności, skuszeni wysokim procentem i stracili wszystko. Potem wielki nadzór i regulacje. W 2021 władze nagle uderzyły w prywatne firmy edukacyjne i technologiczne. Akcje takich gigantów jak Alibaba runęły, a wielu zwykłych ludzi straciło pracę i część majątku. Efekt jest prosty. Chińczycy zamiast wydawać, wolą oszczędzać każdy grosz na tę przysłowiową czarną godzinę.
No tak, no ale to jest logiczne.
Sytuację pogarsza
Ty, ale to jest normalne, przecież to kraj ci nic nie zapewnia. Jesteś po prostu cały czas w strachu, ty musisz mieć coś, bo ty nie będziesz miał co jeść.
narastający konflikt handlowy między Chinami a resztą świata. Kiedy Zachód zorientował się, że Chiny nie zmienią się w grzeczną gospodarkę konsumentów, tylko budują własny przemysł, zaczęła się wojna handlowa. Od 2018 roku USA nakładają gigantyczne cła na chińskie towary, a Pekin odpowiada tym samym. W szczycie konfliktu Stany Zjednoczone podniosły taryfy na chińskie towary nawet o 145%, a Pekin odpowiedział własnymi cłami sięgającymi 125%. Handel między dwiema największymi gospodarkami świata praktycznie stanął. Po powrocie Donalda Trumpa wojna handlowa ruszyła od nowa. Chiny zaczęły więc przerzucać swój eksport do Europy. W 2025 import chińskich towarów do UE wzrósł o około 8%, a w samych Niemczech nawet o ponad 20%, podczas gdy europejski eksport do Chin maleje. Tymczasem Unia Europejska też zaostrza kurs wobec Pekinu. Inwestycje są coraz mocniej kontrolowane, Huawei praktycznie wyrzucony z rynku 5G, a od lipca 2024 wprowadzono wysokie cła na chińskie
Ho. Ja powiem wam, że akurat Huawei telefony to akurat lubiłem.
elektryki, które
Miałem przez parę lat Huawei'a.
są podejrzanie tanie, bo dotowane przez państwo. Indie poszły jeszcze dalej. Po starciach granicznych w 2020 roku zablokowały dziesiątki chińskich aplikacji i inwestycji. Do dziś nie ma sygnałów na cofnięcie tego zakazu. Świat, który jeszcze niedawno otwierał przed Chinami drzwi, licząc na interes życia, dziś zamiast tego je blokuje. Atmosfera coraz bardziej przypomina zimną wojnę gospodarczą niż globalizacyjny romans sprzed lat. Jak to się przekłada na konsumpcję? Tak, że Chińczycy jeszcze
Huawei był moim pierwszym telefonem w życiu. A to się mówi Huawei? <laughs> Nie wiem, jak się go wymawia. Ja mam Apopo, chyba też chińskie, ale bardzo dobrze działa. Nie wiem, ja teraz jestem aktualnie na Samsungu, no sprawdzone. Lubię Samsunga, jakoś mi dobrze leży używanie go. Natomiast Huawei miałem przez parę lat, nie wiem przez ile, około 3-4 lat miałem Huawei'a.
To był chyba mój pierwszy telefon, który sam kupiłem już taki, wiecie, już po wypłatach i tak dalej i sobie postanowiłem kupić trochę lepszy, droższy, bo wtedy akurat nie były tanie dosyć, tylko normalnie miały ceny bardzo podobne do Samsungów. I sobie pomyślałem, że kupię, tak na spróbowanie. No i służył mi bardzo dobrze. Dobrze bardzo wspominam.
bardziej zamykają się w sobie. No bo skoro Zachód nie traktuje ich jako pełnoprawnego partnera, to poczuli, że jeszcze bardziej muszą polegać na sobie. Zamiast kupować zagraniczne produkty, Chińczycy coraz częściej wybierają własne marki, z patriotyzmu lub oszczędności. Na ulicach Pekinu widać mniej iPhone'ów, za to więcej smartfonów Huawei. W Szanghaju butiki Louis Vuitton czy Gucci świecą pustkami, a lokalne marki premium zyskują. To pewien paradoks.
No to też dobrze.
Młodsze pokolenie jest
Wiecie, to też dobrze, że oni wspierają własną gospodarkę, a nie czyjąś tak naprawdę. No, Boberek, witam serdecznie, Arenajka.
dumne z rodzimych wyrobów, ale też kupuje mniej w ogóle, bo brakuje im optymizmu. Społeczeństwo się polaryzuje na tych, którzy jeszcze konsumują luksusowo i na resztę, która już zaciska pasa. Nawet w wielkich miastach modne stało się frugal living, czyli oszczędne życie. A mówimy o pokoleniu, które jeszcze do niedawna goniło za zachodnim rozrzutnym stylem życia. Na chińskim Instagramie młodzi masowo dzielą się poradami, jak przeżyć dzień w biurze wydając 10 juanów na lunch, albo jak znaleźć modne ubrania w second handzie. To wyraźny sygnał. Nawet wśród miejskich Gen Z kultura konsumpcji ustępuje kulturze oszczędności. Dane z aplikacji Yuebao pokazują, że młodzi Chińczycy
No jeśli nie czujesz się dobrze i niestabilnie, no to nie wydajesz pieniędzy, tylko zaczynasz oszczędzać. To tak działa chyba każdy człowiek, mam wrażenie. Znaczy może nie każdy, są ludzie, którzy trochę są odklejeni, mam wrażenie.
urodzeni po 2000 roku wpłacają średnio 20 razy w miesiącu na swoje konta oszczędnościowe. To dwa razy częściej niż rok wcześniej. W praktyce wygląda to tak, że każde parę juanów, które zostanie w kieszeni, od razu ląduje w telefonie, w cyfrowym funduszu. W ciągu roku stan oszczędności generacji Z urósł o 50%.
Kurwa, w chuj.
To radykalna zmiana, zwłaszcza jeśli porównamy ich ze starszymi kolegami z lat 80. i 90. Co się stało? Młodym Chińczykom zgasła wiara w przyszłość. Profesor Hofan Kang z Uniwersytetu Johnsona Hopkinsa zauważa, że
No dobra, ale dziwicie się? Bo ja się nie dziwię. Jeżeli tak, mieszkania nie kupisz, wszystko spada, rynek stoi w miejscu, są miasta jakieś widmo, zaraz będzie, że nie będziesz miał, kurwa, miski ryżu do zjedzenia, no to się dziwisz, że oszczędzają, oszczędzają co mogą. Pracę ludzie tracą masowo, no to kurde, dajcie spokój.
to pierwszy raz od 1978 roku, od początku reform, gdy młode pokolenie straciło optymizm.
Całkowicie ich rozumiem.
Wcześniej kolejne generacje wierzyły, że zawsze będzie lepiej. Obecni dwudziestolatkowie już nie wierzą.
Przeżyli zbyt wiele wstrząsów, jak surowe lockdowny covidowe, rekordowe bezrobocie młodych, ponad 21%, czy rozprawę rządu z ukochanymi big techami, co oznaczało utratę wielu nowoczesnych, prestiżowych miejsc pracy. Do tego kryzys nieruchomości. Mieszkanie, które było marzeniem, stało się luksusem poza zasięgiem. Marzenie chińskiego milenialsa zostało zastąpione przez lęk chińskiego pokolenia Z. Ta zmiana jest tak duża, że doczekała się własnych haseł w internecie.
Dajcie spokój.
Młodzi zaczęli mówić o sobie Tang Ping, coś w stylu leżeć i nic nie robić. To bunt przeciwko wyścigowi szczurów. Zamiast gonić za karierą i konsumpcją, wybierają minimalizm. Jeszcze mocniejsze jest hasło Bai Lan, dosłownie zgnić. Skoro przyszłość jest aż tak niepewna, to nie ma co się spinać, lepiej odpuścić. Chwalą się, że siedzą w domu i oglądają serial za darmo, zamiast iść do kina czy restauracji, a hasztagi, oszczędzanie i życie bez luksusu biją rekordy w chińskich mediach społecznościowych. Oczywiście ta zmiana nie dotyczy wszystkich. Wciąż jest elita i subkultura bardzo bogatych młodych, którzy szastają pieniędzmi. Na ulicach Szanghaju nadal zobaczymy Ferrari i Lamborghini należące do dzieci potentatów, ale to margines. Statystycznie chińska młodzież stała się ostrożniejsza finansowo niż ich rodzice w tym samym wieku. Ci rodzice, wspomniane generacje lat 80. i 90., korzystali z fali wzrostu, a ich konsumpcyjny styl, kupowanie markowych rzeczy na pokaz, drogie wesela, modne gadżety, był nowością w postkomunistycznych Chinach. Teraz wielu z nich musi ciągnąć wózek swoich starzejących się rodziców i jednocześnie widzi, że ich własne dzieci nie chcą tak żyć jak oni. Pod koniec 2022
Kurwa mać, straszne to jest. Przerażające.
wielu oczekiwało, że nastąpi eksplozja odłożonego popytu. Tak jak w USA czy Europie nastąpił szał zakupów po lockdownach. Tymczasem w Chinach stało się inaczej. Konsumpcja wprawdzie odbiła, ale szybko wyhamowała. Rząd pompował optymizm propagandowo, jednak sprzedaż detaliczna po chwilowym skoku znów stanęła w miejscu, a inflacja zamieniła się w deflację. Władze zaczęły reagować. Ludowy Bank Chin obniżał stopy procentowe, zachęcając do kredytów i wydatków. Cięto stopy depozytowe, by zniechęcić do trzymania pieniędzy w banku i uruchomiono programy stymulacji konsumpcji, np. bonów i dopłat za wymianę starego sprzętu AGD na nowy. W połowie 2024 roku Pekin ogłosił nawet emisję specjalnych obligacji na 150 miliardów juanów, z których pieniądze miały pójść bezpośrednio do gospodarstw domowych na dopłaty do aut czy lodówek, ale nic to nie zmieniło. Nastroje społeczne są więc dalekie od euforii. Wielu młodych deklaruje, że nie chce brać ślubu i nie chce dzieci, bo ich na to nie stać, albo nie chcieliby, żeby ich dzieci męczyły się w takim systemie.
No tak, no.
Rząd stara się te nastroje kontrolować. Cenzuruje zbyt pesymistyczne treści, promuje w mediach sukcesy, na przykład pokazując tłumy na koncertach, by przekonać, że ludzie przecież się bawią, ale w rzeczywistości Chińczycy widzą puste lokale za rogiem, zamknięte sklepy i znajomych bez pracy.
Boże, kochany, kurwa, ja myślałem, że Chiny to akurat się rozwijają niesamowicie szybko i fajnie. I tam ludzie, co prawda, no wiadomo, że bidnie żyją, bo bidnie żyją, ale jakoś żyją. A tu się okazuje, że jeszcze gorzej jest.
Warto pamiętać, że polska gospodarka pośrednio zależy od Chin przez Niemcy. Niemcy są naszym największym partnerem handlowym, a dla nich kluczowym rynkiem były właśnie Chiny. Gdy Chińczycy kupują mniej niemieckich aut, maszyn czy chemikaliów, fabryki w Niemczech ograniczają produkcję, a to od razu uderza w nas, bo tysiące polskich firm dostarcza im części i komponenty. Przykład? Spadek eksportu niemieckich aut do Chin o 70% oznacza mniej zamówień na polskie podzespoły i realne zagrożenie dla miejsc pracy. Chiny dają nam dziś zagadkę i przestrogę. Ich droga od cudownego wzrostu po nagłe wyhamowanie konsumpcji prowokuje pytanie, czy to my powinniśmy namawiać Chińczyków, by więcej wydawali, czy raczej sami uczyć się od nich ostrożności. Czy też
No ja bym poszedł pod ostrożność od nich się uczyć.
słyszałeś, że już za chwilę AI zabierze ci pracę? Dawno mieliśmy mieć samochody bez kierowców i roboty zamiast lekarzy, a jednak sztuczna inteligencja ma swoje ograniczenia, o których głośno się nie mówi. Kliknij w miniaturę na
No spoczko, a powiem wam przerażające, nie? Ja współczuję Chińczykom, no bo co mogę im powiedzieć inaczej? Współczuję im.